Cześć moi drodzy, a dzisiaj testujemy sobie słodycze z Ukrainy. Także mamy tutaj chałwę, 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 chałkę. Także bardzo wiele różnorodnych artykułów. Tak zwany mleczny arachisowy sherbet Timosza. Moi drodzy, co to jest takiego? To są jakieś sorbet mleczno-orzechowy Timosza. Myślę, że to są jakieś orzechy w jakimś czymś jak tofi? Nie wiem, zobaczymy, ciekawe. Kozinak po boksolieczny. Kazinaki, a kazinak po słoneczny, jakoś tak no. Kazinaki z nasionami słonecznika. Obstałem, że to jest coś a la sezamki, tylko że słonecznikowe. Coś wspaniałego z Ukrainy, czyli irysy, moi drodzy. Nabor irisa. Nabor irisa. Tak, iriski, mieszanka, czyli 3 czy 4 nawet różne iriski. Są to takie karmelki, takie cukierki karmelowe. Wszystko to nabyłem w sklepie ukraińskim, ale w Polsce, także spoko. No i co? Przechodzimy sobie do testowania, bo mamy tutaj, tak jak już mówiłem, chałwę. Dobrze, czyli na początek, moi drodzy, weźmiemy sobie na tapet te wszystkie chałwy. Tutaj mam podwójne jedną, także odłożymy. Chałwy, mam 3 chałwy. Lecimy po kolei, tak. To jest mi dobrze znana chałwa. Jej nie będę otwierał. 270 gramów. Bardzo dobra chałwa słonecznikowa z rodzynkami. Także no polecam, jak gdzieś znajdziecie na Allegro w okolicach 5 zł. Złoty wiek. No naprawdę przepyszna chałwa słonecznikowa. Jak ktoś nie jadł słonecznikowej chałwy, tylko sezamową z Polski, to tą słonecznikową polecam. Naprawdę, złoty wiek i wszystkie te odmiany. Przepyszna chałwa. Dalej mamy chałwę Jajwir, Dried Apricots i Raisins. Także mamy tutaj jakieś mieszankę owocową z rodzynkami, z suszonymi morelami. Może tak to otworzę? Jak człowiek, czy nie? Czy jak down nożyczkami? Nie wiadomo, że jak down. Lol. Jak to pysznie wygląda. Chałwa słonecznikowa, proszę Państwa. Morelki oraz rodzynki. Próbujemy kawalądek, próbujemy. Ociupineczkę se urwę. Niom, niom, niom. Bardzo podobna do tej chałwy. Może nawet identyczna. No dobrze, kolejna chałwa Timosza podsolneczna, czyli zwykła słonecznikowa chałwa. Dobra, okrawamy sobie kawałeczek.
Aby tylko. Ta jest bardziej gumowa, ale dalej no przepyszna, no. Naprawdę, uwierzcie mi, te chałwy słonecznikowe naprawdę coś w sobie mają wyjątkowego. Idziemy dalej. Dalej, chałka. Nie, nie chałka, głupi jestem. Zlałka, z pałka, złatka. <laughs> Złatka, no tak. Grylasz. Co to może być grylasz? Chrupiący ryż, tak. To jest takie z kokosem i polewą cukierniczą, tutaj mam z truskawką. To jest tak, jak mi się wydawało, coś tak jak w stylu naszej, powiedzmy takiej szyszki szyszkowej, szyszki ryżowej, takiej wiecie, ze sklepiku szkolnego. No przepięknie to wygląda. Ryż polany kokosowym kokosem. Próbujemy. O kurde. Mega kokosowe. Uwierzcie mi na słowo. Truskawkowa. Om nom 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 nom. Zobaczmy, jak wygląda truskaweczka. No przepięknie. Nie ma się tutaj co oszukiwać. Przepięknie. O, to smakuje jak takie flipsy truskawkowe. Kolejna rzecz to kozlak posłoneczny. I te całe kozinaki. Próbujemy, co tu takiego ciekawego jest. Zobaczyłem, że to są jakieś sezamki. Sezamki, tylko że ze słonecznika, więc może bardziej powinienem powiedzieć słoneczniki, a nie sezamki. Kawałek sobie urwiemy. Jakieś pestki słonecznika w jakimś tam cukrze czy czymś. Dokładnie. Tak jak sezamki, tylko że ze słonecznika. Zobaczcie. Oni mają jakby to wszystko, co my mamy z sezamu, oni mają ze słonecznika. Kurde, to naprawdę zajebiste. No, chociaż chyba bardziej przekonuje mnie sezamek. Natomiast dalej jest to coś naprawdę dobrego. Lecimy dalej. Jeden z moich faworytów, czyli sorbet mleczno-orzechowy. Zakładam, że jakieś tofi z orzechami? Nie wiem. Zobaczmy, jak to wygląda. O kurde, powiem wam, że ciekawie to się prezentuje. Zobaczcie sami, proszę bardzo. Kurde, no naprawdę, no powiedzcie, że to nie wygląda pięknie. O kurde. Orzechy w karmelu i w jakimś mleczku, jak Milky Way może, można by powiedzieć. Kurde, jakie genialne. Taki kurde wafelek, taki torcik. Jak to się fajnie gnie. Boże, to jest jak baton. To ma 250 gramów. Moi drodzy, to jest zajebiste. Ej, dobra, kroimy kawałeczek. Idę na stole, ale trudno. Jaki czad! Ja jestem w szoku, naprawdę. Zobaczcie sami. Orzeszki, karmel i to mleczko. Kurde, dobra, próbujemy. Jestem pod wrażeniem. Bardzo ciekawy jestem, jak to może smakować.
Powiem tak. Mega ciekawe. Może w smaku nie jest aż tak dobre, jak wydaje się, że może być dobre. Ten karmel raczej nie jest najwyższych lotów, tak samo to mleko, co nie? To nie są jakieś top. Natomiast kurczę, takie mięciuśkie, a jednocześnie chrupiące, żeby sobie pogryźć coś słodkiego. No, mnie to kupuje. Bo nie jest wybitnie dobre, ale kupuje mnie to, fajne. Ostatnia pozycja, moi drodzy, czyli klasyczne iryski. Zobaczmy, co mają nam do zaprezentowania iryski. Muszę sobie popić, bo powiem wam szczerze, że się troszeczkę zasłodziłem. No i jazda, próbujemy iryski. Trzy rodzaje widzę, zwykłe, jakieś z orzechami. Spróbujemy sobie to z orzechami. Zwykłych już sobie... Nie, w zwykłych są jakieś morelki. Wyrwiemy sobie kawałek tej morelki. Spróbujemy zwykłego z pół z orzechami. To smakuje, wiecie co, jak taka nasza krówka. Taka troszeczkę inna krówka. A to zakładam, że będzie smakowała jak ciemna krówka. Spróbujmy. Połóweczka oczywiście. Tak, a to taka kakaowa krówka. Czyli kakaowa, zwykła tofi i z jakimiś rodzynkami. Kurde, no powiem wam, że tak, te karmelki są top 1. Wygrywa to zdecydowanie. Bardzo dobre. Tak takie można być tofifi, tak, taki, jakbym dostał taki prezencik, jakbym był dzieciaczkiem, to bardzo bym się ucieszył. Mogę sobie łatwo podzielić się z kimś, urwać kawałeczek. Mam tutaj 20 sztuk. Fajne, trzy rodzaje. Kurde, no to mi się super podoba. Jakbym miał zrobić jakąś hierarchię, to moi drodzy. Albo dobra, oszukałem was. Top 1. Złoty wiek. Jakby wszystkie chałwy są zajebiste, więc ja bym w ogóle chałwy wrzucił na top 1 po prostu. Tak, chałwy w ogóle są zajebiste na świecie najlepsze. Dwójeczka, iryski by były, moi drodzy. Kadr mi się kończy. Trójeczka. Co by dać na trójeczkę? Na trójeczkę bym dał to. Na czwóreczkę dałbym chyba to. No i tutaj troszeczkę lepsze są te, bym powiedział, że truskawkowe niż kokosowe, ale to jest tylko kwestia smaku. Ale myślę, że jednak te sezamki słonecznikowe byłyby ciut, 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 ciut lepsze niż te złatki. Chałwy 1, iryski 2, trójeczka ten batonik, czwóreczka i piąteczka. Tak by się przedstawił ranking. Także co? Może kiedyś zrobimy jakąś nagrywkę z kuchni świata, co wy na to? Jakieś napoje na przykład kolorowe, czy coś. No, jeżeli się spodoba coś takiego, to możemy wymyślić, że tak powiem, coś jeszcze ogarniemy. Tutaj mówię, mam na myśli jakieś kuchni świata, myślę. Może być to spoko odcineczek, a ja sobie też popróbuję chętnie. Także co? Do zobaczenia, nara.